albo aż i tylko jeden przecinek czterdzieści trzy procent. Także też podzielam wątpliwości kolegów radnych, kolegi radnego Dariusza Wochny, kolegi Jerzego Draheima. I teraz tak w odniesieniu do tych e, lokalnych społeczności, których jesteśmy reprezentantami. Tak, wy przedstawiciele radni z Ciechocinka możecie mieć e, jakąś gorycz, dyskomfort. Patrzymy na wydatki inwestycyjne w układzie tabela, tabelarycznym na stronie szóstej projektu budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty. Szanowni radni, a od dwóch lat pytam się radnych Aleksandrowa Kujawskiego, z Aleksandrowa Kujawskiego, radnych, reprezentantów mieszkańców Aleksandrowa Kujawskiego w Radzie Powiatu. Nie czujecie tego samego? Jakie inwestycje w osiemnastym, przepraszam, w osiemnastym, nie, w dziewiętnastym roku i teraz na dwudziesty rok. Jakie inwestycje pozostawicie po sobie? Radny Jerzy Draheim powiedział, że powiatu nie stać na dwadzieścia parę tysięcy na dokumentację, tak, na budynek gospodarczy. Zresztą była, była mowa o tym na komisji. Ja powiem więcej. Powiatu nie stać na to, żeby pięć ławek postawić przy linii zbiornika wodnego w parku Centrum Kształcenia, Zespołu Szkół numer jeden Centrum Kształcenia Praktycznego. Już przy konstrukcji budżetu na ten rok zgłaszałem, pytałem, podnosiłem kwestię, żeby, i zresztą dzisiaj o tym mówiłem, żeby zastanowić się nad tym, co dzieje się z budynkiem.
Ćwiczeń. Także to nie jest też, że cokolwiek wcześniej sal. Podjęliśmy pewne kroki, żeby znaleźć najemcę na szkołę prywatną, na tę salę. Ja nie wiem w tej chwili, jak to się skończy, dla, dlatego nie chciałbym obwieszczać, że to już przyniesie jakieś tam dochody, ale myślę, że dyrektor, jeżeli wynajmie te niektóre sale, bo to by były, szkoła by korzystała przez cały tydzień, wiązałoby się to z dodatkowymi dochodami, które by mógł przeznaczyć, oczywiście wszystko zależy od jego zdolności menedżerskich, ile sobie wynegocjuje, na kolejny remont ty, tych sal, prawda? Ponadto nie...
O odpowiedź ad vocem troszeczkę albo w uzupełnieniu wypowiedzi kolegi radnego Lotfiego Mansura. Tak, właśnie o to chodzi, że szpital zawsze będzie i to, co mówiła też koleżanka Radna Renata Golec. Szpital zawsze, bo w tym miejscu ratujemy życie i zdrowie. I zawsze, jakby nie było źle, będziemy się odwoływać do tego, że trzeba pomóc. W planowanym budżecie na dwa tysiące dwudziesty rok widzimy zagrożenie, w tym jeden czterdzieści widzimy zagrożenie, że my nie będziemy w stanie. Prezes przyjdzie, się tłumaczyli.